Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj dzień, który otwiera dziewiąte posiedzenie Sejmu, trzydniowe i tradycyjnie przed posiedzeniem jesteśmy tutaj dla Państwa, żeby opowiedzieć o tym, jak będzie wyglądał dokładnie porządek obrad i ewentualnie odpowiedzieć też na kilka pytań. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia, bardzo proszę, panie marszałku.
Dzień dobry Państwu. Oczywiście dzisiejsze posiedzenie Sejmu zacznie się od chwili zadumy, refleksji, wspomnienia o tych wszystkich, którzy zginęli w katastrofie w Smoleńsku, ale też i o dwóch zmarłych w ostatnim czasie parlamentarzystach, o panu pośle Millerze, o byłym panu pośle, obecnie samorządowcu, czy do niedawna wicemarszałku województwa warmińsko-mazurskiego. Mówię oczywiście o panu Mironie Syczu, który w tej izbie zasiadał i który jest bardzo ciepło, dobrze wspominany przez tylu z nas tutaj w Sejmie. Następnie drugie czytanie ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Mieliśmy mieć też na tym Sejmie ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, ale na prośbę Komisji Sprawiedliwości, pani poseł Gasiuk-Pihowicz, zdecydowaliśmy się, że one będą rozpatrywane na następnym posiedzeniu. Najpierw zrobimy KRS, a później będziemy zajmować się Trybunałem Konstytucyjnym, tak żeby można było odpowiednią też przestrzeń wygospodarować na zajęcie się tym tematem. To posiedzenie jest dość, powiem kolokwialnie, wypakowane. Po tym drugie czytanie ustawy o wakacjach kredytowych, która wraca do nas z komisji. I około godziny 15:30 zaczniemy procedowanie wniosku o wotum nieufności wobec ministra Kierwińskiego. Zaraz po tym będzie głosowanie w sprawie tego wniosku, ewentualnie w jakichś innych sprawach, które zdążą się proceduralnie w ciągu dnia spiętrzyć. Po tym głosowaniu drugie czytanie, sprawozdanie komisji o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o ochronie zabytków. To dotyczy prowadzenia amatorskich poszukiwań archeologicznych. Następnie ustawa wykonująca prawo Unii Europejskiej, to jest dostępność niektórych produktów i usług przez podmioty gospodarcze dla osób z niepełnosprawnościami, to jest realizacja dyrektywy unijnej. I wreszcie dzień zakończymy oczywiście przed oświadczeniami poselskimi, drugim czytaniem ustawy, którą czasami nazywamy Lex Romowicz, czyli ustawy, która reguluje wreszcie w poprawny sposób sytuację w samorządach, w których nieobsadzone jest miejsce w burmistrza, wójta po wyborach. Jeżeli on uzyskuje mandat na przykład poselski, wtedy chodzi o to, co dzieje się później w samorządzie. Jutro zaczynamy od pytań w sprawach bieżących, później informacja bieżąca. Ona na tym posiedzeniu przysługuje klubowi Lewicy. Z tego, co wczoraj słyszałem na konwencie seniorów, klub Lewicy będzie pytał o kwestie związane z obroną cywilną.
I około 12:45 rozpoczniemy procedowanie ustaw związanych z prawem do przerywania ciąży. Założyłem dość długi czas na to, bo aż do godziny 19. Mamy cztery projekty, jak Państwo dobrze wiecie. Będziemy procedować w ten sposób, że zarówno czytanie, jak i głosowanie będzie odbywało się zgodnie z numerem druków, które nadawałem poszczególnym projektom w miarę ich wpływania. A więc najpierw będzie projekt dekryminalizacyjny, mówię to bardzo kolokwialnie i krótko, Lewicy. Następnie drugi projekt Lewicy, ten taki bardzo rozbudowany. Po nim będzie projekt, bo tak wychodzi z numerów druków, Trzeciej Drogi i na końcu z kolejnym numerem druku projekt Koalicji Obywatelskiej. One tak będą czytane i tak będą głosowane w bloku głosowań w piątek o 14. W czwartek będziemy to czytać, będzie debata. Dużo czasu daliśmy na tę debatę, bo każdy z posłów będzie, relacjonując projekt, oczywiście ma 15 minut na przedstawienie założeń projektu, natomiast później posłowie występujący w imieniu klubów będą mieli aż 20 minut, ponieważ trzeba zreferować cztery projekty na to, żeby przedstawić swoje stanowisko. Nie limitujemy pytań w tej debacie, także spodziewamy się też wielu pytań. Ta dyskusja musi wybrzmieć i każdy musi mieć poczucie, że wypowiedział się w niej. Potem jeszcze tego samego dnia kolejna dyrektywa unijna, tym razem dotycząca tytoniu, akcyzy z tym związanej, produktów tytoniowych. No i na koniec dnia ratyfikacja protokołu między Rzeczpospolitą Polską a Ukrainą. To jest porozumienie dotyczące pomocy prawnej tych dwóch krajów. W piątek dyrektywa unijna, która każe nam zmienić ustawę o Krajowej Administracji Skarbowej, wakacje ZUS-owskie i ich pierwsze czytanie. Później informacja ministra spraw zagranicznych na temat śmierci polskiego obywatela Damiana Sobula podczas niesienia przez niego pomocy humanitarnej ofiarom konfliktu w strefie Gazy. O nią wnioskował klub Polski 2050. Odbędzie się też oczywiście debata nad tą informacją. O godzinie 14 w piątek, mam nadzieję, że zdążymy i że to będzie punktualnie, rozpocznie się blok głosowań, w którym między innymi będziemy podejmowali decyzje w sprawie ustaw dotyczących przerywania ciąży. Będą też inne głosowania, ich będzie sporo, dlatego że sporo mamy drugich czytań na tym posiedzeniu. Szacuję, że ten blok potrwa nawet 2,5 godziny, a po nim będą jeszcze oświadczenia poselskie i na tym byśmy ten dzień zakończyli. Dla Państwa informacji Jeżeli pojawią się w czasie procedowania ustaw dotyczących aborcji wnioski o odrzucenie w pierwszym czytaniu, my, jak powiedziałem, będziemy głosowali w piątek. W czwartek głosowania nie będzie. Natomiast w piątek będziemy je głosowali, jeżeli Sejm, na co mam szczerą nadzieję, zdecyduje, że projekty te zostaną skierowane do Komisji Nadzwyczajnej, powołanej specjalnie w celu rozpatrzenia tych projektów, to Sejm jeszcze w piątek tę komisję powoła. Zwróciliśmy się wczoraj do klubów, żeby do jutra, do godziny 18 zaproponowały swoje kandydatury na członków, członkinie takiej komisji. Jeżeli taka będzie decyzja Sejmu wyrażona w czasie głosowań w piątek, to od razu w czasie głosowań w piątek ta komisja zostanie powołana. Prezydium Sejmu na mój wniosek zdecydowało, że ta komisja będzie liczyła 27 osób, 27, 7 członków. Parytet będzie zgodnie z zasadą wyznaczania parytetów, którą mamy przyjętą w Sejmie, jeśli chodzi o liczebność komisji, następujący: Prawo i Sprawiedliwość 11 członków, Koalicja Obywatelska 9, Polska 2050 Trzecia Droga 2, Polskie Stronnictwo Ludowe Trzecia Droga 2, Lewica 2, Konfederacja 1 poseł. Jak powiedziałem, kandydatury mają zostać zgłoszone do jutra, do godziny 18. Oczywiście ta komisja jeszcze nie jest powołana, więc to jest w pewnym sensie sondażowa procedura. Natomiast jeżeli taka będzie decyzja Sejmu, to od razu w piątek będziemy gotowi, żeby ją powołać. Dla Państwa informacji jeszcze jedna rzecz, bo a w zasadzie dwie. Jedna zapowiedź. Czeka nas naprawdę dużo wydarzeń w Sejmie w najbliższych tygodniach. Bardzo nam rzeczywistość przyspieszyła, jeżeli chodzi o spotkania międzynarodowe, ale też i chodzi o wydarzenia krajowe związane ze Świętem Flagi, związane z rocznicą wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Jeszcze w kwietniu będziemy mieli premierę naszej aplikacji konstytucyjnej. Będziemy też mieli, myślę, bardzo fajną premierę książkową robioną z bardzo fajnym wydawnictwem Dwie Siostry. <coughs> Pewnie znaną części z Państwa, którzy mają dzieci, bo to jest bardzo znane na rynku w tym sektorze wydawnictwo. Będzie piknik europejski z udziałem ambasad państw Unii Europejskich i gra miejska, która pozwoli nam odkrywać ambasady i kraje, które reprezentują. Będzie się przez te 2 miesiące do wakacji naprawdę dużo działo i bardzo zachęcam do kontaktu i z panią dyrektor Karpą-Świderek, i z naszą wszechnicą sejmową, żebyście się Państwo mogli na te doznania przygotować. I jeszcze jedna dobra informacja. Zrobiliśmy reformę w przeglądzie sejmowym. To jest rzecz, która czekała na zrobienie i została zrobiona. Jak wiecie, my mamy tutaj kronikę sejmową i przegląd sejmowy. Kronika sejmowa służy do celebrowania różnych informacji, znaczy wydarzeń i relacjonowania ich, to też postaramy się trochę przepracować. Natomiast przegląd sejmowy to jest poważne naukowe czasopismo z bardzo dużą punktacją, które powinno być jednym z wiodących na rynku naukowym, jeśli chodzi o prawo konstytucyjne, jeśli chodzi o kwestie ustrojowe w Polsce. Redaktorem naczelnym minister Cichocki, no bo to on tą całą procedurą zarządza, sprawił, mianował, że będzie pan profesor Marek Zubik, sędzia w stanie spoczynku Trybunału Konstytucyjnego, wybitny konstytucjonalista. Cieszę się, że w zespole będą osoby, które zostały z niego wyrzucone decyzją marszałka Kuchcińskiego, a które 8 lat czekały na szansę, żeby do grona redakcji wrócić, ale będą też badacze i badaczki młodego pokolenia, po to, żeby przegląd sejmowy zaczął wyznaczać trendy, jeśli chodzi o refleksję nad tym, jak odbudowywać w Polsce porządek konstytucyjny. Wiecie, że po rządach PiS-u my naprawdę potrzebujemy dzisiaj wrócić do normalności, potrzebujemy debaty ustrojowej, potrzebujemy rozmowy o konstytucji i mam nadzieję, że przegląd sejmowy stanie się właśnie takim miejscem, a panu profesorowi Zubikowi bardzo serdecznie gratuluję tej misji i dziękuję też, że zgodził się ją objąć. To jest bardzo dobra wiadomość dla tego, co w Sejmie, dla poziomu refleksji, który mam nadzieję z Sejmu będzie emanował. To tyle informacji z mojej strony. Pewnie macie Państwo jakieś pytania, to na kilka pewnie jeszcze zdążę odpowiedzieć, bo jeszcze mamy prezydium i konwent przed posiedzeniem, więc
To jeżeli pan pozwoli, panie marszałku, 15 minut mamy na pytania i odpowiedzi. Musimy się zmieścić, żeby potem zdążyć i na konwent, i na prezydium i rozpocząć równo obrady. Pan redaktor TOK FM, bardzo proszę.
Dzień dobry, Wawrzyniec Zakrzewski, TOK FM. Panie marszałku, chciałbym się dowiedzieć, czy policzyliście się, krótko mówiąc. Mówię o skierowaniu wszystkich czterech projektów ustaw dotyczących aborcji do tej komisji nadzwyczajnej, która będzie być może powołana. Mówię to dlatego, iż wiem, że panu, ale też panu premierowi zależy na tym, żeby właśnie wszystkie cztery w tej komisji do tej komisji trafiły. Natomiast no, są posłowie, głównie panowie z PSL-u, którzy mówią wprost oficjalnie, że nie zagłosują za skierowaniem tych projektów, zwłaszcza projektów, które, rozumiem, nie odpowiadają im ze względów światopoglądowych. I dlatego chciałbym się dowiedzieć, czy ma pan jakieś rozeznanie, czy jest szansa, żeby rzeczywiście wszystkie cztery projekty do tej komisji trafiły. Dziękuję.
ja od początku byłem z Państwem i z wszystkimi, którzy nas oglądają, słuchają, uczciwy i mówiłem, że nie ma żadnej gwarancji. To jest zawsze osobiste głosowanie posła i zawsze jego osobista decyzja. Pewnie część z Państwa pamięta różne głosowania projektów aborcyjnych, które miały miejsce na tej sali w poprzednich latach i wiecie, że były uzgodnienia, były umowy, a nagle w dyskusji przed samym głosowaniem padało jedno słowo, jedno sformułowanie, które sprawiało, że wynik głosowania, który był uzgodniony, kompletnie się zmieniał. Gwarancji mieć nie można. Natomiast ja mam pewność, że zrobiliśmy wszystko, ja też zrobiłem wszystko od strony organizacyjnej, żeby zmaksymalizować prawdopodobieństwo, że tak się właśnie stanie. Proszę zobaczyć, przed 7 marca nie mieliśmy tak jednoznacznych deklaracji choćby z trzech ważnych ugrupowań sceny politycznej. Dzisiaj mamy.
Bo dzisiaj nie tylko Polska 2050 i Koalicja Obywatelska mówi, że zagłosuje za tym, ale mówi to też Lewica. A to nie było tak jeszcze tydzień czy 2 tygodnie temu. Deklaracja, którą usłyszałem od pana prezesa Kosiniaka-Kamysza, premiera Kosiniaka-Kamysza, jest jednoznaczna. Zagłosują tak jako klub, en bloc. Oczywiście będą głosy, które pewnie, jak państwo słyszą, będą głosowały inaczej. Ale en bloc postarają się zrobić wszystko, żeby wszystkie te ustawy przeszły. A więc z ich strony mamy deklarację dobrej woli i ja tę deklarację biorę na poważnie. Natomiast jak panowie, państwo wiedzą, to jest materia, w której to się może wydarzyć wszystko. Natomiast ja głęboko liczę, że będziemy wszyscy odpowiedzialni. To nie jest finalne głosowanie. To jest głosowanie, które pozwoli nam wszystkim usiąść nad tym, co zostało przyniesione do Sejmu, prawie ze wszystkich jego stron, zastanowić się nad tym, czy tam jest jakiś wspólny mianownik, czy jest coś, co realnie możemy dzisiaj zrobić, żeby poprawić sytuację polskich kobiet. Jeżeli tak się stanie, będę szczęśliwy. Ja już wiecie państwo, jak będę głosował, podobnie zresztą jak cały nasz klub. My tutaj nie mamy żadnych wątpliwości, a z kolegami z PSL-u wielokrotnie rozmawialiśmy o tym, że to będzie w naszej ocenie najlepsze rozwiązanie dzisiaj dla Polski, dla kobiet i też dla poziomu debaty o tej bardzo ważnej sprawie. 28 lat. Wszystkie projekty, choć trochę dotykające, liberalizujące prawo aborcyjne, były w Sejmie wyrzucane do kosza w pierwszym czytaniu. Głęboko wierzę, że w piątek ta passa zostanie przerwana.
Maja Wójcikowska, TVN24. Panie marszałku, burzliwy klub tam w PSL-u trwa. Czy państwo się wczoraj we czterech spotkaliście, jeśli chodzi o a z Donaldem Tuskiem pan się spotkał?
Nie? Nie?
Czy nie było takiej wspólnej rozmowy?
Nie?
A jest taka refleksja u państwa w klubie, że to po prostu koalicji nie służy, bo my dzisiaj z Lewicy też słyszymy, to Szymon Hołownia zaczął. I oczywiście Lewica mówi, że będzie za tym, żeby wszystkie cztery projekty poszły do komisji. To jest jakiś krok, ale mimo wszystko no ta atmosfera to jest nadal atmosfera kłótni, więc zaczynamy właściwie, zaczyna się nowa...
Znaczy, nie musi mnie nikt przekonywać do tego, że to koalicji nie służy, bo ja to mówię od jakichś 2 miesięcy. Mówię to konsekwentnie i powtarzałem to od samego początku.
Ale to pan przełożył termin procedowania tego projektu.
Tak, właśnie dlatego, że ta kłótnia się zaczęła. Ta kłótnia się zaczęła, zaczął się ten spór i on się zaognił do tego stopnia, że w mojej ocenie nie było możliwe przeprowadzenie tej debaty w spokojny sposób, albo choćby taki, jaki będziemy mogli to zrobić jutro. Decyzję podjąłem, to była słuszna decyzja. Uważam, że 7 czy 8 marca wyszlibyśmy z Sejmu z tymi wszystkimi projektami w koszu i to byłby nasz dar, który zanieślibyśmy Polkom na Dzień Kobiet, bo taka była atmosfera polityczna. Jestem przekonany, że jutro ta debata będzie inna. Ja nie wiem, jaki będzie wynik głosowania.
Natomiast wiem, że od strony ustrojowej, od strony logiki pracy w Sejmie, oczywiście emocje mogą być różne wokół tego. Natomiast ja na koniec odpowiadam za proces, za to, żeby był efektywny i skuteczny. Zmaksymalizowaliśmy szansę na to, żebyśmy mogli na spokojnie usiąść w komisji i już w trochę mniejszym gronie zastanowić się nad tym, co trzeba zrobić. Ja już w ciągu tych ostatniego półtora miesiąca czy miesiąca słyszałem wszystko na swój temat. Słyszałem wszystkie obelgi, oskarżenia, wszystkie zarzuty, jakie można było usłyszeć. Wszystkim tym, którzy nimi miotają, jeszcze raz mówię i powtarzam z całym spokojem. Dość kłótni, do przodu. Załatwiajmy sprawy. Rozmawiajmy o rzeczach, a nie o tym czy o tamtym. Ta atmosfera jest podgrzana oczywiście, dlatego że to jest rzecz, która różni koalicjantów. Ona nie jest przedmiotem umowy koalicyjnej. Myśmy się na rozwiązania w tej sprawie nie zgodzili. Nie ma koalicji 15 października w tej kwestii. Jest w bardzo wielu innych kwestiach. I to też musimy sobie uczciwie powiedzieć, a nie ulegać magicznemu myśleniu, że oto wszyscy po tej stronie jesteśmy jednością światopoglądową. Nie jesteśmy. Pytanie, czy dzisiaj damy świadectwo, że potrafimy, mimo tych różnic bardzo głębokich, które między nami są, rozmawiać o tym w taki sposób, żeby załatwiać sprawy, żeby można było wyjść do ludzi i powiedzieć, udało się zrobić dobre rzeczy, mimo różnic, w tych warunkach, które są. Natomiast to, że będą emocje, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Zawsze były, kiedy ten temat stawał na sejmowej tapecie i dzisiaj, jutro, pojutrze też będą.
Ale z tego, co pan mówi i z tego, co tam słychać przy klubie PSL-u, to rozumiem, że pewnie to będzie tak policzone, żeby się zgodziło ostatecznie w koalicji, żeby ten projekt...
Ja mogę powiedzieć tylko, ja niczego nie podsłuchałem pod klubem PSL-u, więc nie wiem, o czym oni tam mówią.
Jest jakaś taka niepisana umowa? Ale pan sugerował, nie, pan sugerował, pan mówił o swoich rozmowach z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem.
Natomiast wiem, co... Dlatego mogę powtórzyć tylko to, co usłyszałem od Władysława Kosiniaka-Kamysza i co on też wielokrotnie powtarzał w bardzo wielu rozmowach. Zrobią wszystko, żeby klub PSL zagłosował tak, żeby te projekty znalazły się w drugim czytaniu w Komisji Nadzwyczajnej, którą mam nadzieję w piątek powołamy.
Dzień dobry, Rafał Tuszyński, redakcja ekonomiczna. Panie marszałku, na jakim etapie są analizy w pana gabinecie dotyczące wstępnego wniosku o postawienie prezesa NBP przed Trybunałem Stanu? Skłania się pan bardziej do skierowania do komisji prosto, czy może wniosek będzie wrócony do wnioskodawców w celu uzupełnienia?
Tego nie wiem, dlatego że w momencie, w którym ja go wysyłam do opiniowania, to nie zaglądam w papiery prawnikom, którzy nad nim siedzą. Wstępny ogląd, przeczytał ten wniosek pan dyrektor Zakroczymski, jest taki, że jest to wniosek bardzo dobrze napisany. On jest obszerny i to wymaga pracy. Natomiast nie spodziewam się jakichś wielkich błędów czy konieczności uzupełnień, choć to moje 4- czy 5-miesięczne doświadczenie uczy mnie, że nawet w najlepiej napisanych ustawach czasem czegoś brakuje i trzeba poprosić o uzupełnienie. Ale to są wyłącznie kwestie formalne.
Nie wiem, ile to zajmie, bo to jest, jak mówię, duży wniosek. Ja na pewno też nie będę popędzał legislatora, znaczy biura legislacyjnego, bo to nie o to chodzi. Jak tylko wróci i będzie ok, natychmiast kieruję to do Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej, bo też wiem, że czas płynie, a ta procedura w komisji zajmie wiele miesięcy.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, TVN24. Panie marszałku, czy pan czeka na dzień, w którym Antoni Macierewicz za to, co robił w sprawie Smoleńska, usłyszy zarzuty? Mam na myśli niszczenie dowodów, manipulowanie dowodami, mam na myśli przetrzymywanie dowodów, nieujawnianie ich. Czy pan czeka na ten dzień?
Pytanie z tezą. <laughs> Natomiast odpowiadając na nie, muszę powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwsza to rzecz wymiar prawny. Mam wrażenie, że w wymiarze prawnym działalność pana Macierewicza, jego komisji, tej podkomisji smoleńskiej, to całe zamieszanie, które robił, jest czymś, za co powinien odpowiedzieć. To jest sprzeniewierzenie w mojej ocenie środków publicznych, a przynajmniej jest bardzo mocne podejrzenie, że do tego właśnie doszło. To jest właśnie, jak pan wspomniał, podejrzenie niszczenia dowodów, niewłaściwego obchodzenia się z nimi. Tam jest materiał do tego, ale żeby nie w logice politycznej zemsty, bo tego też nie chciałyby od nas ofiary smoleńskie. Jestem o tym absolutnie przekonany. Tylko w logice państwa, które upomina się o swoje, ale w spokojny, merytoryczny i rzeczowy sposób, bo my wreszcie na taki poziom musimy wejść. Że nie ganiamy duchy, nie zajmujemy się tropieniem spisków, bo państwo nie jest od tego, ono było od tego przez 8 lat. Dzisiaj państwo musi w zimny, konkretny i metodyczny sposób stosować prawo. I mam nadzieję, że te wątki, o których pan mówi, ja wspomniałem, zostaną sprawdzone. Ale jest jeszcze drugi wymiar. Mam głębokie przekonanie, że działalność, niektóre jej aspekty, pana Macierewicza, podkomisji smoleńskiej, organów państwa w tej sprawie, ekshumacje bez zgody rodzin, rozdrapywanie tych ran w sposób skrajnie polityczny, partyjniacko-polityczny, próby prywatyzacji tej dramatycznej katastrofy przez to czy inne środowisko polityczne, to rzeczy, które zasługują na najgłębszą naganę, jeśli chodzi o wymiar etyczny naszego życia publicznego i służby publicznej. To było coś, co budziło w nas etyczny, głęboki, ludzki sprzeciw. I my sobie jasno musimy powiedzieć, że nie ma miejsca na państwo, które wykonuje na grobach ofiar katastrofy dramatycznej, tragicznej, polityczne gusła, polityczny taniec. Nie ma miejsca na państwo, które płaczące rodziny zmusza do tego, żeby ekshumowano szczątki ich bliskich, mimo że oni się na to nie zgadzają, powiększają ból, dramaty, cierpienie. To państwo nie może się w ten sposób zachowywać. I ten wymiar też trzeba będzie kiedyś rozliczyć. Ale ten wymiar rozliczają wyborcy, głosując lub nie, mówiąc zgadzamy się na takie zachowanie lub nie. Dzisiaj, kiedy byłem na cmentarzu Powązkowskim, jak chyba wszyscy, miałem wrażenie, że Z tej katastrofy płynie oczywiście wiele wniosków dla państwa jako organizacji, ale dla nas jako dla ludzi, jako dla polityków płynie jeden wniosek. Niezależnie od tego, jak się dzisiaj pospieramy, niezależnie od tego, z której partii będziemy, wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy jesteśmy równi i powinniśmy o tym codziennie sobie z całą bolesną, dojmującą twardością tej konstatacji przypominać.
Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry.
Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty TVN. Chciałam zapytać o KRS. Ja rozumiem, że drugie czytanie dzisiaj, jutro komisja, jeśli zostaną zgłoszone poprawki, a pewnie zostaną zgłoszone, i wtedy ostateczne głosowanie w piątek, czy tak?
Tak.
Czy pana zdaniem to nie trwa zbyt długo? Bo już sędziowie też się trochę niecierpliwią, że to za długo trwa to przywracanie praworządności i przywracanie KRS-u do tych konstytucyjnych ram. I czy pan jest zwolennikiem poszerzenia katalogu organizacji, które mają prawo zgłaszać kandydatów do KRS-u, bo tutaj jest poważny spór.
Jeżeli chodzi o pierwszą kwestię, wszystkie ustawy związane z praworządnością mają szybką ścieżkę w Sejmie. Jeżeli jest ustawa o KRS, jest procedowana, jeżeli są ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, są procedowane, jeżeli komisja prosi, że potrzebuje więcej czasu, to dajemy ten czas komisji, bo komisja o to prosi, widocznie chce mieć pewność, że wyjdzie z komisji dobry produkt na salę sejmową i będziemy mogli nad tym głosować. Czy to trwa za długo? Wiem, że wielu z nas chciałoby już, żeby to wszystko, na co mieliśmy nadzieję przed 15 października, stało się tu i teraz, bo czekaliśmy 8 lat. Ale również dlatego, że czekaliśmy 8 lat, ja uważam, że jeżeli o to proszą specjaliści, prawnicy, ci, którzy piszą te ustawy, ci, którzy dzisiaj nad nimi pracują w komisjach, żeby to był jeszcze tydzień dłużej, 2 tygodnie dłużej, a nawet ten miesiąc dłużej, to warto im tę szansę dać. Naprawianie państwa, które było psute przez 8 lat, nie potrwa 5 miesięcy. To musi potrwać dłużej. Staramy się, żeby trwało jak najkrócej i od strony Sejmu możecie być Państwo pewni, że wszystkie te ustawy będą miały szybką ścieżkę, bo my wiemy dobrze, jak bardzo potrzebujemy dzisiaj naprawy praworządności w Polsce. Wydaje mi się, że to też widać. No, ustawa weszła, komisja przepracowała dobrze. Trybunał Konstytucyjny na następnym posiedzeniu. I tu dochodzimy do sedna sprawy, bo niezależnie od tego, jakie emocje nami kierują i jak bardzo chcielibyśmy przywrócenia praworządności, pamiętajmy, że w wielu ważnych ustrojowych aspektach to przywrócenie praworządności tu w parlamencie będzie miało wymiar symboliczny, dlatego że tych ustaw nie podpisze prezydent Andrzej Duda, który jest dzisiaj głównym hamulcowym powrotu Polski na ścieżkę, na której powinna znajdować się od 8 lat. I tutaj też dopatrywałbym się Problemu, od którego często abstrahujemy, uciekamy, bo wydaje nam się, że jak coś uchwalimy w Sejmie, to już sprawa jest załatwiona. Nie, jest jeszcze Andrzej Duda, który przez półtora roku będzie kazał z sobą dyskutować o rzeczach, które dla wielu w obszarze praworządności są oczywiste. I nie tylko w nich, bo pamiętamy jego ostatnie weta. Jeżeli chodzi o drugą rzecz, proszę mi wybaczyć, ale nie wypowiem się, bo nie mam aż tak dobrze wyrobionego zdania w tej szczegółowej sprawie, a wolę w sytuacjach, w których nie mam wyrobionego zdania, nie zabierać głosu i zostawić je specjalistom.
Bardzo dziękujemy. Dziękuję, panie marszałku.
To wszystko, tak? Dziękuję bardzo.